Rozmawiamy z Kubą Borowiczem przed F E N trzydzieści cztery. Yy, dzień medialny. Cześć, Kuba.
Dzień dobry, witam, cześć.
Standardowe pytanie, ostatnie dni do gali. Czy wszystko dopięte, czy wszystko się zgadza, czy wszystko jest w porządku?
No, szum jest po konferencji prasowej, zamieszanie w sieci, w sieci również. Cały czas pracujemy tak naprawdę nad kolejnymi etapami. Ten etap środa popołudnie, czyli dzisiaj czwartek i piątek, niestandardowo piątek. Zawsze są najgorętszy okres, jeżeli chodzi o sprzedaż pay-per-view. Cieszymy się z tego, że to zainteresowanie galą jest duże, bo już widzimy, że tych pay-per-view sprzedaje się więcej niż zwykle przed galami, mimo że wiemy, że moment, w którym się kupuje pay-per-view, to jest piątkowe popołudnie, ale przygotowujemy się do tego w sposób ok, jesteśmy gotowi, mamy eksperymentalną kartę walk, tak naprawdę, na której możemy sporo zyskać, możemy też sporo stracić, ale jesteśmy dobrej myśli, bo widzimy, że to wszystko, co się działo do tej pory przed tym wydarzeniem, nastraja optymizmem, że wynik finansowy i wynik sprzedażowy będzie w porządku. Sport połączony troszeczkę z okołosportowymi wydarzeniami może, może przynieść niespodziankę dla fanów. Ja mam nadzieję, że fani hardkorowi będą mieli coś dla siebie, ci, którzy interesują się troszeczkę inną metodą walk, sposobem walk, poziomem walk też będą zadowoleni, także, także czekamy.
No właśnie, ta karta walk absolutnie szalona, zróżnicowana. Skąd w ogóle taki pomysł, żeby aż tyle tych freak fightów i to tak z totalnie różnych, z totalnie różnych światów w ogóle?
Powiem tak, z trzy lata temu prawdopodobnie eksperymentalna karta walk, która jest teraz, została przyjęta za szaleństwo. Pamiętam, bo dzisiaj miałem dokładnie trzy lata od karty walk gali F E N dwadzieścia jeden, kiedy oglądaliśmy super pojedynki, kiedy Andrzej Grzebyk zostawał mistrzem kategorii średniej F E N. Wtedy czegoś takiego w ogóle nie było, nie mieliśmy w planach. Teraz sytuacja wygląda tak, że organizacja, która produkuje eventy freak fightowe tak naprawdę jest monopolem, nie wiem czy na skalę europejską, ale na pewno zaznaczyła mocno pięt, swoje piętno na, na naszym krajowym rynku. Spróbujmy. Ostatnio robiliśmy galę typowo sportową F E N trzydzieści dwa i ten wynik sprzedażowy nie był najlepszy. Gdy dorzuciliśmy zestawienie rok temu Szeliga Pudzianowski, które też było krytykowane, ta sprzedaż była dużo lepsza. Ciekawe, jak rynek zareaguje, gdy wyprodukujemy cztery pojedynki okołosportowe, freak fightowe. Nie wiem, jeżeli chodzi o, o moje odczucia, to ja też wolałbym, żeby to było dziesięć pojedynków czysto sportowych, żeby kibice zasiedli wygodnie przed telewizorami, obejrzeli, zapłacili za pay-per-view i chwalili bądź ganili za to, że mu się, jednemu się nie podobało to, drugiemu się podobało to. Sytuacja jest teraz taka, że, że ten sport troszeczkę mniej ludzi interesuje, co też się pokazuje bardzo często po wyświetleniach wywiadów, po udostępnieniach, po zaciekawieniem pod postami, które generujemy, więc no musimy kombinować, musimy znaleźć swoją drogę. Próbowaliśmy typowo sportowej ścieżki, teraz próbujemy w proporcjach sześć do czterech sport do, do niesport, no i, i może to jest złoty środek, może za trzy lata, kolejne trzy lata będziemy mówili, że taki model biznesowy jest właściwy, żeby to wszystko się spinało i żeby zawodnicy mogli pokazywać się w szerokim, szerokiej publiczności, a, a żeby pojedynki freak fightowe odbywały się regularnie. No nie wiem, zobaczymy, w którą stronę pójdzie.
No właśnie, bo czy to nie jest mylony skutek z przyczyną, bo tak naprawdę jest mnóstwo krytyki tych, tych freak fightów, ale zarazem to, co mówisz, czyli zwiększona sprzedaż pay-per-view, co widać już teraz. Czyli czy to nie jest trochę tak, że to ludzie decydują, że te freak fighty się muszą po prostu pojawiać?
Znaczy powiem tak, jeżeli Rok temu nas bardzo krytykowali za zestawienie Szeliga-Pudzianowski. Dzisiaj Szeliga jest jedną z gwiazd organizacji freakowej w naszym kraju. Pudzianowski też walczy w innej organizacji i też gdzieś tam budzi w dalszym ciągu zainteresowanie, a też nas wszyscy krytykowali. Mnie krytyka jakoś bardzo nie dotyka. Ja wiem, że ta krytyka zawsze się będzie pojawiała, czego byśmy nie zostawili. Nas ludzie potrafią krytykować za to, że ściągamy Kaspra Koziorzębskiego dla Szymona Duszy, po czym Kasper Koziorzębski jest za chwilę odkryciem roku w większości redakcji, więc w porządku, każdy ma swoją opinię. Ja mówię, ja nie jestem do końca pogodzony z tym, że w tę stronę idzie rynek, bo ja naprawdę wolałbym, żeby to wyglądało inaczej, aczkolwiek rozumiem też moich szefów, którzy od ośmiu lat prowadzą działalność, zarabiają na tym pieniądze, czasami te pieniądze muszą wykładać, czasami muszą inwestować, a okazuje się, że coś teoretycznie prostsze, czyli zestawienie zawodników, którzy po prostu mają zasięgi, a nie prezentują żadnego poziomu, powoduje, że, że ten wynik finansowy w ich przypadku jest lepszy. No, no tr- trudno mi jest powiedzieć, krytyka, no mówię, no krytyka będzie i ja tak jakby zupełnie mnie to tam nie dotyka. Poza tym, że, poza tym, że no wolałbym, żeby przykładowo pięćdziesiąt, siedemdziesiąt czy sto tysięcy pay-per-view sprzedawał sam sport, a podejrzewam, że w Polsce obecnie przy, przy naszym rynku, przy naszych zainteresowaniach i zmieniającym się świecie jest to po prostu niemożliwe.
To kończąc jeszcze temat freaków, swoisty freak fight, no bo Borowski i Trybson są traktowani i nazywani już różnie. Skąd decyzja, że to jest main event, a nie starcie o pas naprawdę dwóch mega, mega solidnych zawodników, czyli Magard kontra Black Mamba?
Powiem tak, yy, po pierwsza część pytania, yy, dla, czy to są friki? Nie, bo jeden ma stoczonych dziesięć pojedynków, drugi tych pojedynków ma stoczonych ponad dziesięć, więc nie uważam, że friki. Nie jest to najwyższy poziom sportowy na karcie walki i Borowski i Trybson zdają sobie z tego sprawę. Największe napięcie już teraz przed tym pojedynkiem i historia, która się musi dokończyć. My bardzo często szliśmy w sposób taki bardzo logiczny, taki bardzo sportowy podchodziliśmy do niektórych tematów i zostawialiśmy pojedynki na najwyższym poziomie sportowym jako walki wieczoru i nie zawsze się to sprzedawało. To, to był nasz problem. My wiemy, że Magard jest absolutnym kocurem. Mlamba, e, Mlambo, czyli e, też jest zawodnikiem stopu europejskiego, bo to jest zawodnik, który w Bellatorze miał rekord trzy jeden, ale znowu to dociera do jakiegoś tam wąskiego grona odbiorców. My widzimy, jakie zainteresowanie budzi zestawienie Borowskiego z Trybsonem. Przed pierwszym pojedynkiem ludzie nas krytykowali, a teraz filmik, w którym wrzucamy, nie wiem, ich trailer, czy fragment face to face, czy odświeżamy pierwszy pojedynek, rozwala internet, rozwala nasze, nasze media społecznościowe, więc jeżeli kibice tego chcą, to budujmy to napięcie. Niech to wszystko idzie do góry, do góry, do góry, a niech eksplozja wulkanu będzie właśnie w walce wieczoru, bo kilkukrotnie in, i Federacja K S W, i my popełniliśmy ten błąd, że co-main event był ciekawszy niż main event z punktu widzenia emocji, a to się niefajnie kończy gala, kiedy, kiedy kończysz ostatnim pojedynkiem i masz takie wrażenie, że, że żeby nie ta ostatnia walka, to byłoby troszeczkę ciekawiej i ten odbiór był trochę lepszy.
Ale to chyba musi cieszyć, że taki pojedynek jak Magard kontra Mlambo jest na waszej gali, no bo to jest naprawdę taki topowe, topowe europejskie zestawienie i to można powiedzieć bez zawahania.
Powiem tak, znowu, ludzie nas e, troszeczkę nie dowierzali, że my będziemy w stanie jakiś czas temu znaleźć rywala dla Magarda, a teraz patrzymy, że jest Mlambo, patrzymy teraz, że jest młody, bardzo zdolny Hussein Safari z Afganistanu, który ma potężne zasięgi w mediach społecznościowych i naprawdę wielką przyszłość przed sobą, bo ja tego chłopaka oglądałem wielokrotnie. Do tego mamy Taylora Lapilusa, byłego zawodnika U F C z rekordem trzy do jednego i jakbyśmy zrobili, wypisali plusy i minusy każdego z tych zawodników, to prawdopodobnie Magard nie byłby najlepszy, przynajmniej na kartce papieru z tych wszystkich zawodników, więc potrafimy zaskoczyć i cieszymy się, że taki jest odbiór. Mamy tutaj naprawdę dużo fajnych pojedynków sportowych. Ja wiem, że dużo się mówi o freak fightach, które robią zamieszanie, ale Oleksiejczuk Dusza to jest jedno z najlepszych sportowych zestawień, jakie możemy zaproponować w, w obecnej chwili. To jest moje zdanie. Magard Mlambo to jest pierwsza międzynarodowa walka o pas. To też jest fajna historia. Mamy widowiskowo walczącą Szakalową, która pokazała się ze znakomitej strony. Do tego jest dobry Piwowarski, Charzewski, Lapilus, który fajnie boksuje, który jest starszym bratem Taylora Lapilusa, bardziej utytułowany swojego brata, ale też ma dużo argumentów po swojej stronie, także naprawdę tutaj kibice będą mieli co oglądać. Ja wiem, że mówi się o freak fightach, aczkolwiek my naprawdę chcemy zaskoczyć tych kibiców również sportowych i chcemy pokazać, że jak będzie tych walk mniej niż zwykle, chociaż to będzie sześć pojedynków sportowych, to każdy wyjdzie z tej gali i powie: zobaczyłem kawał dobrego M M A, co nie każdy jest w stanie zaproponować.
A jeśli chodzi o wspomnianym te, Taylorze Lapilusie, co z nim? Jaki jest jego status? Czy na najbliższych galach go zobaczymy?
Chcemy, to, oczywiście, że tak. Generalnie bardzo uczciwie zachował się jego management i, i sam Taylor, bo około pięciu tygodni przed, chyba pięć tygodni przed, przed galą rozmawialiśmy, bo jesteśmy w stałym kontakcie z zawodnikami, gdzieś tam regularnie wymieniamy się korespondencjami, jak u niego, czy wszystko w porządku, czy jest zdrowy, czy nie ma żadnych problemów wirusowych i tak dalej, i tak dalej. No i napisał, że ma kontuzję barku, że boli go bardzo bark, że był na, gdzieś tam na, na badaniach i, i wyszedł problem z tym, z tym barkiem i mówi, że trenuje, ale na sześćdziesiąt procent swoich możliwości i boi się, że po prostu dostanie kontuzję. On tu był ostatnio, on na tą galę przyjedzie, powiedział, że nie chce nas naciągać na to, żeby po pierwszej rundzie e, powiedział, że dalej nie walczy, bo miał być walką wieczoru, lub żeby po, nie wiem, trzy, cztery, pięć dni przed walką powiedział, że nie jest w stanie walczyć, bo wiadomo, że te kontuzje najczęściej przytrafiają się niestety tuż przed samym wydarzeniem. Więc on powiedział, że to byłoby nieuczciwe wobec nas, gdyby zawalczył nie, nieprzygotowany na sto procent, więc yy, zapytał się, czy jesteśmy w stanie znaleźć zastępstwo. Jeżeli nie, to oczywiście walkę z Magardem bierze, ale jeżeli tak, no to chciałby to odpuścić. A mieliśmy akurat temat, równolegle ciągnęliśmy temat właśnie Franza Mlambo, z którym rozmawialiśmy, też był przymierzany właśnie dla Husajna Safariego na ten pojedynek. Chcieliśmy zrobić dwa takie mocne pojedynki w kategorii koguciej. Z racji tego, że Safari miał problemy wizowe, nie mógł do Polski przylecieć, bo tam jest dużo, dużo zamieszania, jeżeli chodzi o te problemy wizowe akurat w Afganistanie. No to wpadliśmy na pomysł, że wtedy robimy zamiankę, Mlambo wskakuje za, za Magarda i to jest pojedynek, który też się ciekawie zapowiada.
Zwycięzca Magard Mlambo powalczy z Lapilusem na pewno, czy taki jest plan?
Tak, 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 jak najbardziej. To Taylor Lapilus dostał obiecaną pierwszą walkę od razu o pas, więc tutaj zwycięzca zawalczy, zawalczy o pas mistrzowski. Czy to będzie broniący pasa Magard czy Mlambo, nie wiemy, aczkolwiek ja patrzę tutaj na Franza Mlambo i mam wrażenie, że to jest chłopak, który ma absolutnie niesamowite możliwości i wydaje mi się, że jeszcze dzisiaj sobie odświeżyłem kilka jego pojedynków, z rana wstałem, obejrzałem i jestem naprawdę zbudowany, bo to będzie co-main event, może nawet najlepszy w naszej historii.
Myślę, że jest na to duża szansa. Przechodząc do walki kobiet, Ekaterina Szakalowa no, zawojowała póki co polski rynek. Dwa naprawdę mega spektakularne zwycięstwa, jeśli chodzi o jej grę zapaśniczą. Myślicie już powoli o pasie w tej wadze kobiet?
No słuchaj, fajnie by było, żeby pierwsza kobieta była mistrzynią M M A właśnie w naszej federacji. Na pewno pierwszą mistrzynią w historii, w historii federacji była Róża Gumienna, która została odpra- odprawiona bez większego problemu. Ja tak patrzę sobie troszeczkę na, na Jakaterinę i bardzo często podziwiam pięściarzy z Ukrainy, czy to bracie Kliczko, czy, czy Łomaczenko, czy Usyka i ja tak widzę troszeczkę po niej, że ona ma też ten sam mental takiego parcia do przodu, takiego cały czas doskonalenia się. Ona jest nieustępliwa, ona cały czas trenuje, my jesteśmy z nią w kontakcie, to ona non-stop robi jakiś, doskonala się, jak się nie rozciąga, to chodzi na siłownię, jak nie na siłownię, to chodzi biegać, jak nie, to robi trening, robi zapasy, ciężko ją wygonić z sali treningowej. Jest młoda, jest niesamowicie zdolna i ja myślę, że bardzo odważna Jamila Sandora przyleciała tutaj z Brazylii, dodała trochę kolorytu na pewno tej gali, z racji tego, że jest niepokonana, z troszeczkę innego miejsca na ziemi, z racji tego, że też się fajnie prezentuje i w mediach społecznościowych dba o swój wizerunek, ale to będzie dla niej szalenie trudna przeprawa. W kategorii sześćdziesiąt jeden dwieście kobiety potrafią uderzyć, więc oczywiście Jamila może jednym ciosem gdzieś tam wprowadzić w problemy, w gameplan Ekateriny, ale wydaje mi się, że tutaj możemy zobaczyć kilka wysokich lotów, a Ekaterina za tą ścianą tutaj już kilka miesięcy temu Izą Badurek wysoko rzucała. Ciekawe, czy tak będzie teraz.
Oj, rzucała, rzucała. Cofnijmy się jeszcze na chwilkę do Jonasa Magarda. W jednym z wywiadów prezes Jóźwiak powiedział, że na jego powrót do Fenu jest dwadzieścia procent szans. dwadzieścia procent okazało się wystarczająco, wraca. Jak ciężkie to były negocjacje, żeby rzeczywiście jeszcze zawalczył dla Fenu?
Wiesz co, powiem ci tak, że na pewno Jonas Magard bardzo dużo i bardzo często w ostatnim czasie myślał o, o U F C i on chciał pójść do U F C, brał udział, nie wiem, czy można nazwać to eliminacjami do tego programu, programu, który U F C robi, w którym będzie teraz Brzeski i Sudolski, który ma być przepustką eliminacji do, do U F C. On do tego programu się dostał z racji tego, że jest po prostu za bardzo doświadczonym zawodnikiem, już nie dopiero nie zaczyna swojej kariery, tylko jest zawodnikiem, który już sporo widział i, i sporo potrafi. I to tak jakby rozblokowało możliwość dalszych naszych negocjacji z nim na temat tego pojedynku. Szkoda troszeczkę, że nie doszło do jego walki z Taylorem Lapilusem, bo był już pogodzony z tym tak naprawdę, że to musi się wydarzyć, mimo że na początku miał troszeczkę oporów. Cieszymy się, że nasze negocjacje, nasze metody, nasze argumenty dotarły do niego w ten sposób, że stwierdził, że bierzemy wyzwanie naj-, naj-, możliwie największe, jakie jest, bo on sobie zdawał sprawę z tego, że jedno zwycięstwo jest w stanie go po prostu zape-, zapewnić mu start w U F C, a my chcieliśmy mu taką możliwość e, tutaj dać.
Szkoda troszeczkę, że nie będzie tego, tego pojedynku z Lapilusem, bo to była historia, która już się zaczęła, która gdzieś tam ludzie zaczęli o tym rozmawiać. Mam wrażenie, że jak dzisiaj się zobaczą tutaj i, i, i jutro na ważeniu i Lapilus, który przyjedzie ze swoim bratem, i właśnie Magard spotkają się, to, to będziemy mogli zrobić po ewentualnym jego zwycięstwie face to face i, i zaczniemy po prostu kontynuować ten temat pojedynku, który miał się odbyć.
Czyli rozumiem, że w przypadku zwycięstwa Magarda i obrony pasa, to ten pas trzeba będzie mu za chwilę odbierać.
Yy, odbierać, bo, bo Magard nie będzie chciał bronić? Nie, Magard będzie chciał bronić pasa z, z Lapilusem. Mam taką nadzieję, że będzie chciał tak robić, chyba że zaniesie się do U F C, no bo jeżeli wygrałby u nas po raz drugi, miałby w ciągu ostatnich dwunastu pojedynków jedenaście zwycięstw, to całkiem możliwe, że, że Dana White lub któryś, któryś z jego pracowników zadzwoni i zapyta się, czy jest szansa, żeby ten człowiek u, nas, u nich walczył. Także no zobaczymy, jak to się... Trudno jest wybiegać w przyszłość. Jeszcze niedawno mówiliśmy o tym, że nie będzie rywala dla Magarda, teraz tych rywali, rywali jest kilka, w międzyczasie pojawiło się U F C. Kto wie, co będzie za kilka miesięcy, bo wiemy, że prawdopodobnie, jeżeli by dzisiaj wygrał, to dopiero kolejny start byłby no gdzieś tam jesienią, nie?
No właśnie, ta waga kogucia w Fenie wygląda naprawdę, naprawdę za-, zachwycająco wręcz. Czy w którąś jeszcze wagę chcecie, y, że tak powiem, doinwestować naprawdę mocarnymi nazwiskami w najbliższym czasie?
Powiem ci tak, że była kategoria półciężka, z której niektórzy się delikatnie śmiali. Mówili, że kategoria półciężka jest słaba w Fenie, teraz jest bardzo mocna, bo jest tych zawodników dużo. E, tak samo była sytuacja z kategorią kogucią, teraz znowu wszyscy mówią, że kogucia jest okej. Półśrednia jest kategorią, w której jest dużo fajnych nazwisk, bo jest Dusza Oleksiejczuk, jest Gniadek, jest Bryczek, który jest mistrzem. E, no kombinujemy, może kategoria lekka. Tutaj teraz jest do, brat Lapilus doszedł do, do walki z Charzewskim, więc tutaj też jest ciekawe nazwisko. Mateusz Rębecki, no to jest mistrz tak naprawdę i najlepszy zawodnik pound for pound, czyli, czyli tu nie ma w ogóle o czym mówić. No więc y, trudno jest zbudować wszystkie kategorie równolegle. Też zaczęło się troszeczkę ciekawego dziać u dziewczyn, bo Izabela Badurek i Kasia Lubońska przecież jest, i jeszcze Ewa Dur, i jest, y, i jest Ekaterina, także tych nazwisk jest sporo. Nie chciałbym jakoś mocno wybiegać w przyszłość, która będzie do, gdzieś tam dopalana przez nas, bo, bo wydaje mi się, że to równolegle musi po prostu się zadziać i ciężko jest y, zadbać o to, żeby wszystkie przykładowo sześć kategorii męskich cały czas miało wysoki poziom, bo tych pojedynków jest stosunkowo nie aż tak dużo, żeby w każdej odbywało się dużo pojedynków drabinkowych.
Okej, właśnie, wspomniałeś o Charzewskim. Jest po naprawdę pięknej serii zwycięstw, natomiast starszy z braci Lapilus, no tych zwycięstw w ostatnim czasie za wiele nie ma. Skąd taki, skąd taki wybór?
To znaczy na pewno Łukasz Charzewski jest w takim miejscu w swojej karierze, że jest bardzo blisko walki mistrzowskiej, ale on sam sobie zdaje sprawę z tego, że musi jeszcze trochę popracować nad pewnymi elementami, a te elementy, które kulały do tego momentu u Charzewskiego, na pewno będzie potrafił obnażyć Lapilus, który jest bardzo fajnym strikerem, walczy bardzo widowiskowo, bardzo często w stójce, jest mańkutem, czyli tak jak Kasper Formela, który sprawi mu wiele problemów. Wydaje mi się, że jeżeli z tak doświadczonym zawodnikiem będzie w stanie wygrać z tak dobrze, mocno bijącym mańkutem, to du- dużo mu to da pewności siebie i będzie w stanie wskoczyć na najwyższy poziom. E, Jeżeli ktoś ma ponad czterdzieści walk zawodowych, to musi dużo potrafić. Nawet jeżeli ten rekord nie jest super, tak jak w przypadku Lapilusa, to on musiał sporo widzieć, a wydaje mi się, że Charzewski, który nie walczył od początku października, potrzebuje takiego mocnego startu na dystansie trzech rund, bo będzie miał na pewno sporo momentów, w których będzie, będzie miał problemy, bo Lapilus potrafi się bić. Po prostu on bije się w taki sposób, jakiego Charzewski nie lubi, więc będzie musiał potrenować bardzo mocno, żeby nie dać się czymś trafić, wyłapać, bo, bo Lapilus będzie mógł to skończyć.
To na koniec jeszcze jednak e, trochę skłamałem, jeszcze wrócę do tych freaków. E, Panowie Murańscy się pojawili e, w Fenie. E, Skąd, jak, gdzie i dlaczego?
Paweł Jóźwiak wymyślił taki pomysł, gdzieś tam rozmawiał z nimi, Bartek Szuba gdzieś tam zna się z, z panem, z panem Murańskim, porozmawiali. Szczerze powiedziawszy, ja nie jestem tak naprawdę, nie, nie biorę udziału w tych negocjacjach freakowych, ja nie za bardzo się w tym temacie orientuję, poza tym, że wiem, że to jest jedno z najgorętszych nazwisk obecnie na polskiej scenie M M A i dokoło M M A. Wiem, że wszyscy chcą czytać, wszyscy chcą lubić, chcą, chcą widzieć, oglądać, więc myślę po prostu, że Była, był popyt, znalazła się na to też po prostu podaż w naszej federacji i widzimy, jakim szerokim echem zostało to przyjęte. Aczkolwiek yy, skąd pomysł? Paweł po prostu tak to wymyślił. Była kontuzja Jacka Frosta, Paweł wymyślił, że zróbmy to tak i tak. Yy, dogadali się panowie, usiedli do stołu. Szybkie zastępstwo, szybka podmianka, no i to tyle tak naprawdę.
Rozumiem, to dziękuję ci bardzo za poświęcony czas i widzimy się w piątek na gali. Oby była tak spektakularna, jak sobie na pewno marzycie.
No super, dziękuję, mam nadzieję, że tak będzie. Zachęcam wszystkich do oglądania. Wiem, że są głosy krytyki, wiem, że są głosy, komentarze i takie, i takie, i te dobre, i te złe, aczkolwiek no, robimy coś innowacyjnego, robimy coś po raz pierwszy tak naprawdę w Polsce, więc mam taką nadzieję, że, że kibice po prostu zobaczą, że jesteśmy w stanie swoim modelem, swoim sposobem na, na biznes też się odnaleźć. Chcemy robić te M M A na, na wysokim poziomie. Już za chwileczkę ogłaszamy kolejną galę F E N trzydzieści pięć, która będzie typowo sportowa. Gala F E N trzydzieści sześć będzie też typowo sportowa, także kibice po prostu muszą na to na to przystać, że, że chcemy znaleźć swoje, swoje ja w, tych, w tym systemie pay-per-view, którego cały czas się uczymy i mam nadzieję, że, że będą wszyscy zadowoleni.
No właśnie, jeszcze, jeszcze kończąc, wreszcie pojawią się kibice, to musi cieszyć.
No na razie tych kibiców nie będzie zbyt dużo, bo tych kibiców będzie kilkaset tak naprawdę, nie wiem, to będzie około czterystu osób, bo tyle tutaj mieści się, mieści się zgodnie z reżimem sanitarnym w hotelu Hilton w Warszawie, aczkolwiek to już cieszy, już będzie troszeczkę oddechu tych kibiców, już te bilety gdzieś tam są w sprzedaży, już kibice się interesują, już chcą kupować, już do nas piszą, że chcieliby wpaść. No super, ja już od jakiegoś czasu oddycham, że widzę, że można iść do knajpy na kawę, można pójść do kina, czy można pójść za chwilę na siłownię, to jest coś, na co ja czekałem tak naprawdę od dłuższego czasu. My zrobiliśmy sześć gal w pandemii, więc wiemy po prostu, jaki to jest dla nas wielka strata, że tych, że tych kibiców nie było, teraz będą, także cieszyć się, kibicować, oglądać, kupować i, i mam nadzieję, że to wszystko ruszy.
Dziękuję ci bardzo.
Super, dziękuję bardzo.